Siema, zioma, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj z wami chciałem porozmawiać, e, czy warto jest zakupić grę Rising Storm dwa Wietnam.
Reconners en route to C.
Uh, squad leader, just one of you can give me a mark on Delta or Charlie.
Moi drodzy, nie jest to prosta odpowiedź, e, ponieważ ta gra jest inna niż e, większość F P S-ów, szczególnie F P S-ów mainstreamowych na rynku.
Taking fire from Delta and
A powiedzmy Call of Duty czy Battlefield, no mm, te gry o wiele inne są niż ta. Także no, e, najłatwiej odpowiedzieć tak i po, e, nie najłatwiej, a najbardziej um, dokładna odpowiedź, żeby dać, to powiedzieć, dla, dla jakiego gracza ta gra jest, dla jakiego nie jest.
Echo four, do you know if you can move that mark back a bit? Uh, never mind.
Jeżeli jesteś graczem, który ma A D D, czyli no dzieciakiem, co trzy sekundy musisz mieć e, akcję, biegać po ścianach, e, biec i strzelać w tym samym czasie ze snajperki na drugą stronę mapy, no nie jest to gra dla ciebie.
Alright, boys, get to Charlie. Take a point, cross your barrel. Fire, Echo under fire.
Um, gra ta jest bardziej taktyczna, czyli trzeba powoli bardziej się poruszać. Nie ma zaznaczania przeciwników, można zaznaczyć tylko punkt na mapie, gdzie przeciwnik jest. Nawet jak masz recon, no to recon trzeba patrzeć na mapie, gdzie przeciwnicy są.
I'm at grid. One, two, two, five, seven, nine, nine, two, nine.
Czyli ogólnie w tą grę troszkę, troszkę wolniej się gra niż w Battlefielda, N I
Need backup. Over. Holy shit!
Can you repeat the last couple digits for me, son?
lub Koda. Bardziej się posługujesz oczywiście dźwiękiem niż
I get it.
I got Goose.
widokiem, ponieważ grasz, większość map jest w dżungli, e, przeciwników
Nine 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 like thirty times.
I got Goose fucking City in Delta, goddammit.
jest dosyć ciężko zauważyć, dużo jest oczywiście kamperów, to jest rzecz normalna.
Goose fucking city is that?
E, szczególnie no, jeżeli grasz e, stroną wietnamską, to w większości trybów powinieneś być kamperem, ponieważ jesteś na osłonie.
Recon coming in.
Także moi drodzy, jeżeli szukasz gry, która jest bardzo wymagająca od ciebie, żebyś um, taktycznie grał, wolniej trochę, używał wszystkie swoje sensy, czyli do grania, czyli wzrok i słuch,
Yeah, chopping down and eyes closed. Chopping down and eyes.
bardzo, bardzo polecam tobie tę grę. Bardzo też sobie polecam tą grę z tego powodu, że jest niesamowity też klimat, tak? Są jeszcze inne gry, Rising Storm, Druga Wojna Światowa. No, powiem tak, że nie za bardzo mi podeszły te gry. Ta gra mi bardzo, bardzo podeszła z tego powodu,
Uh, squad leaders, I still have
Squad four,
że lubię klimat, no i
to mark on...
Charlie, squad four, we have broken arrow.
lubię, jak się w nią gra, tak? Tak jak mówię, trzeba o wiele, wiele powolniej grać.
I still need a mark on D, uh, any squad leader.
Jedna, dwie kule, jesteś martwy. Także moi drodzy, mam nadzieję, że wam to pomogło, jeżeli zastanawiasz się nad zakupem tej gry.
The enemy's got us pinned down at Delta.
Jeszcze raz, jeżeli szukasz gry taktycznej, bardzo, bardzo dobra gra jest.
We are uh, Brokeback Mountain. I repeat, Brokeback Mountain at Delta. Over.
Jeżeli szukasz gry szybkiego F P S-a, mm, powinieneś szukać innej gry. Okej, w przyszłości porozmawiamy, jak najłatwiej wstąpić w tą grę, bo tak jak mówię, nie jest to takie proste. Na początek sam będziesz bardzo, bardzo dużo ginął, nawet nie będziesz wiedział, z której strony. No ale mogę dać dla was parę punktów, jak łatwiej w tą grę trochę grać. Może wam pomoże. Zobaczymy, jak to pójdzie. Do zobaczenia w następnym. Na razie.
We are taking Delta.
Okay, my entire fucking team here, white boys, Americans, we need to hit Delta now. And by now I kinda mean like, I mean, kinda, you know, by now I kinda mean like now, you know.
I'm at Delta. I'm out. I'm at Delta.
We have lost Charlie.
Yeah, I'm here right now.
I need big dick dudes at Delta. Over.
Yeah, trust me, I'm here, over.
He means right now, right?
Not later. Not now. He means like tomorrow. Oh, fuck!
You need that support right meow.
And there ends him.
Hey, Shlomo Goldstein showed up. Awesome.
We are taking Delta.
Oh, shit. Sorry about that, Rogue Hogue. Didn't mean to do that.
Yeah.
Forgive. Shit happens. Love you, babe.
Sorry for the nade.
We are taking Delta. Echo is being attacked. Echo is being attacked.